Witajcie, kochani. Dziś taki krótki filmik. Przyjechałem wam pokazać, jak wygląda mój rogoźnik zimą. Jest cały skuty lodem, tylko że dziś już widzę, że odtajało trochę. Dotąd jeszcze wchodzę. Dalej bym się raczej nie odważył. A parę dni temu był tu mój znajomy, który lata z wykrywaczem. To był hen aż tam. Taka gruba warstwa lodu. A tu macie przerębel od morsów. Podziwiam tych ludzi. Ja się jakoś nie potrafię do tego przekonać. Witajcie, kochani. Dzisiaj przyszły do mnie dwa listy i przyszły kolejne wlepy. Więc tu jest wlepa od Strażak Recykling. Dzięki. A tutaj przyszły wlepy od Pociągowo. <clears throat> Przyszły duże i przyszły małe. Pociągowo w ogóle zaszalał. Wlep bardzo dużo. Także bierzemy się za naklejanie na tablicę.
I tak się prezentują. Jest Strażak Recykling, jest Pociąg_owo. Małe Pociąg_owo trafiło na górę. No i na drugi dzień doszła jeszcze wlepki od Gołąbek Recykling. Już to naklejam, zaraz Wam pokażę. Już jest naklejona. Dzięki bardzo i wpadajcie do niego. Linki do wszystkich trzech będą w opisie. Wpadajcie do nich, bo też na to zasługują. I do następnego, kochani. Trzymajcie się.